Dalsza część. Dobra, widzowie. Gramy gierkę. Stawcie suba i lajka. Sorry za te dźwięki w tle, jeśli słyszycie. Gościu mnie nawet nie trafił, ale już, widzowie. Brat mnie kurde wkurza. Młodszy, nie, kto ma młodszego brata, wie, jak to jest.
Ale ja mam
Kurczę, tylko
Mam swoje klucze, to mi nikt nie zabierze, to bo mam dwa.
No daleko.
Ale mlelek, ale do schodzenia. Drzwi.
Oluś, chodź. Znaczy, to nie jest zabawa. Kupiłem ci, żebyś teraz na czas popsikał, ale to nie jest...
Ale się
No to, ale nie psikaj, nie wiem, to nie jest...
Ale jak idę na przedszkole,
łapki obmyj. Mamy jajko! Dobra, otwieram jakimś sposobem, dobra. Jak Damian. Od dołu do góry, od dołu do góry. Od góry do dołu, od góry do dołu. O, mutacja. Ma słaby traf. Nie, ja nawet pamką nie gram. Hmm. Co mi ta amunicja da? Praktyka nic. dziewięćdziesiąt trzy, a mam czterdzieści sześć. Tak wygląda.
Dobra, widzowie, czekajcie. Wbijajcie na kanał. Czekajcie, jeszcze mi się nie wczytało. Wczytaj się. Wbijajcie na kanał Drzewko. Wbijajcie na ten, znaczy no jeżeli jesteście na tym kanale, wbijajcie, patrzcie. Tu macie coś takiego. Kurczę, muszę wam... Pyk. I oglądnijmy też. Da jeden like to jeden pucharek więcej na buzie. Dacie radę chociaż dobić, żebym wbił siedemset pięćdziesiąt? Jak oglądacie ten odcinek, to mam nadzieję, że przyjdziecie i dacie lajeczka. Bo się akurat nie liczy, tylko się pokazuje, ale się nie liczy. Sprawdźcie, czy się liczy. Ja sobie daję lajka. Wbijajcie, jeszcze jest taki nowy.
Tyle subskrypcji? Co za niesamowita społeczność. Dziękuję wam.
sto subów prawie. Już tylko nas dziewięć subów dzieli od stu. O, wbijajcie. No i no. Dobra, ja wam już przelatuję do kolejnego Brawl. No, jesteśmy już w Brawl Starsie. W tym, tej podróbce. Elo, elo, trzy, dwa, zero. Tak niech będzie.
Mam żółtego ustawionego. A, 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 a. Brukowa rakieta, Broka wystrzeliwuje brzydkową rakietę. Co jest? Czy nie? Nie ma tej mutacji na głównym, ale nie chcę. Nie jest jakaś fajna. Rafca jest najlepiej fajna, Erika, ja do Rico, mama do Rafca nie mama tak do Rafca, że ja nie wiem. Teraz to pięć razy lepiej wygląda. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No git. Była tutaj rakieta. Rakieta, no to to będzie do Broka, rakieta będzie do Broka. Zobaczmy, czy to prawda. A nie! Brock ma bu- ale fajna ikonka ma Brock. Ale Brock ma ładną ikonkę teraz. W tych masteriach. Zmieniona jest. Ale jaka ładna. Gdzie jest ten Brock? A tu będzie. Ale ona jest przepiękna. Już takiej nie miał wcześniej. Albo miał. Nie, nie miał. To szukamy. Bum. Bum. Miał. Co jest? To Brock był na początku. No. Shelly, Colt, Bull, Boom. Kochany potem Burrito, Spike. Masz ze swoje bary. Konko, konstruktorka. To będzie Jazz. Boom!
Już! Super! Yeah! Jupi, jupi, yeah! Yeah! Jaka super! Wow! Wiwa, wiwa, wow, wow, wow! Ale mi ciągnie! No to ja już z wami kończę, widzowie, pa!